Wciąż trwają poszukiwania czterech mężczyzn, którzy zaginęli 9 września w okolicy miejscowości Cudaczek. Ostatnim miejscem, w którym ich widziano, jest wypożyczalnia przyczep kempingowych w Zgierzu.
Panie, co mnie to obchodzi, że oni zaginęli? Moja kurwa przyczepa zaginęła. Kto mi teraz kurwa za to odda?
Dobrze, że chociaż zaliczkę wziąłem.
Według ustaleń policji Piotr W., Krzysztof C., Marcin S. oraz Piotr J. udali się do Parku Krajobrazowego Doliny Zwisły, by nakręcić film dokumentalny. 3 miesiące temu ślad po nich zaginął. To nie pierwsza tego typu sprawa w tych rejonach. Cudaczek słynie z serii niewyjaśnionych zaginięć, jednak dopiero bieżąca sprawa odbiła się szerokim echem w mediach.
Marcin, wróć! Otworzyłam już wydarzenie na Facebooku. Mam już 300 tysięcy osób, które dołączyły do tego wydarzenia. Mam nadzieję, że to coś pomoże. Codziennie szukamy po kilka godzin po lesie. Marcin, jeżeli mnie słyszysz, wróć do domu, proszę cię.
Udostępniłem to wydarzenie na Facebooku, mam już teraz 2 lajki i jedno serduszko, no i mam nadzieję, że to coś pomoże, no.
Od 2 tygodni szukam ich na Google Maps, ale niestety bezskutecznie.
Szkoda, że zaginęli, bo WuWunio jest mi dychę winien.
WuWunio wziął ode mnie hajs na wycieczkę. Miał wrócić, zrobić sesję dla Mazdaim i przepadł, jak kamień w wodę. Pewnie chleje gdzieś.
Zaprosiłem Bonusa i Body Christa na balety, no kurwa, nie wrócili z lasu. Wódka szklem przejdzie.
Mówiłam Piotrowi, żeby nie jechał do tego Wuwunia, żeby nie szli do tego lasu, bo to jest niebezpieczne. I co? Nie posłuchał mnie i teraz nie ma go w domu. Ani ja nie mam Piotra, ani nasz syn nie ma ojca.
Wie pan, umówiłem się z nimi, że przyjedę po przyczepę, więc przyjechałem na miejsce, nie ma tej przyczepy. Stwierdziłem, że pewnie się wkurwili, sami tą przyczepę zaciągnęli. Ja teraz muszę jak idiota ich kurwa szukać, nie?
W poszukiwania zaangażowały się wszystkie służby, lecz nie przyniosło to żadnego rezultatu. Kiedy wydawało się, że sprawa utknęła w martwym punkcie, policja coś znalazła.
Dotychczas podczas przeczesywań lasu znaleźliśmy 57 butelek po piwie. Na 52 z nich znaleźliśmy materiał genetyczny zaginionych mężczyzn. Wczoraj natomiast nastąpił przełom w sprawie. Jeden z funkcjonariuszy znalazł zepsuty aparat fotograficzny, który najprawdopodobniej należy do Piotra J. Mam ze sobą kartę wyciągniętą z zepsutego urządzenia, na której to mamy nadzieję znaleźć nowe dane, które rzucą światło na sprawę.
Z nieoficjalnych źródeł wiemy, że materiał, który został zarejestrowany przez czwórkę mężczyzn, jest szokujący. Możliwe, że już wkrótce poznamy rozwiązanie tajemniczej zagadki, którą żyje wielu Polaków. Alojzy Bąbel, Bęc TV.
Dzień dobry się z Państwem! Tylko dziś w naszej ofercie butelka, z której pił sam bonus BGC, relikwia, za jedyne 999 zł. Jeżeli zamówisz ją w ciągu najbliższych 15 minut, otrzymasz właśnie tę butelkę plus jedną noc w naszej przyczepie za pół darmo. Dobrze?
I tak ma kurwa być. Zjebałeś? To teraz kurwa musisz odpracować.